Sherlock Holmes to jeden z najwybitniejszych detektywów znanych fanom literatury. Ta nietuzinkowa postać oraz jego asystent dr Watson doczekała się także serii dedykowanych gier, a odsłona o podtytule Zbrodnia i kara oznacza niemały zwrot dla tego cyklu. Jest to przygodówka, gdzie kierując poczynaniami głównego bohatera stajemy naprzeciw sześciu niewyjaśnionym zdarzeniom, które naturalnie czekają na rozwiązanie. Morderstwo czy też inne wypadki najczęściej przerastają możliwości dedukcji Scotland Yardu. Tu niezbędna będzie nasza pomoc. Spostrzegawczość zostanie wystawiona na próbę, zwłaszcza gdy na miejscu zbrodni musimy odnaleźć różne poszlaki lub dowody w sprawie. Umiejętne i logiczne łączenie materiałów dowodowych, podparte również uzyskanymi zeznaniami od świadków i podejrzanych, to klucz do rozwikłania tajemnicy.
Stand aside, Watson. This might be dangerous.
To od nas i naszych detektywistycznych zdolności zależy, kogo uznamy za winnego zarzucanych mu czynów. Oczywiście możemy także zbagatelizować jego udział w przestępstwie. Odnosząc się do podtytułu, który brzmi tak samo jak powieść Fiodora Dostojewskiego, to my decydujemy, czy skażemy podejrzanego, czy damy mu drugą szansę w życiu. Świetny klimat wiktoriańskiego Londynu, nowa oprawa graficzna i masa detektywistycznej pracy. Wszystko to znajdziecie w najnowszej grze o Sherlocku Holmesie. Jest to świetny tytuł dla wszystkich graczy ceniących sobie wzmożony trening szarych komórek.
Well, gentlemen, ready your pistols. We have a long night ahead of us.